Rozwój motoryzacji, konieczność poprawy bezpieczeństwa ruchu drogowego, a także potrzeby gospodarki narodowej determinują budowę autostrad i dróg szybkiego ruchu. Zespół badawczy opracował metodę oceny oddziaływania autostrady na grunty rolne, która w sposób całościowy ujmuje wszystkie kierunki oddziaływania, a jednocześnie jest mało pracochłonna i możliwa do powszechnego użytku. Sam program obliczeniowy składa się z czterech części. Pierwszy moduł związany jest z automatycznym pozyskaniem danych w formacie GML-a po wkreśleniu autostrady na mapę cyfrową. Drugi moduł jest to moduł obliczeniowy, który na podstawie tak przygotowanych danych oblicza negatywny wpływ autostrady na grunty rolne. Trzeci moduł dotyczy wizualizacji, czyli przedstawienia w przestrzeni autostrady, tak aby projektanci, ale także mieszkańcy mogli zapoznać się umieszczeniem tej autostrady w krajobrazie, mogli także ocenić wpływ tej autostrady na ich środowisko, na ich krajobraz, na ich odczucia. Nowatorstwo metody polega na tym, że skraca się czas oceny 50-krotnie. Poza tym metoda pozwala na jej zastosowanie powszechnie, gdyż korzysta z dostępnych aplikacji darmowych na rynku.